Od jakiegoś czasu zastanawiamy się, jak rozruszać centrum miasta i ulicę Wałową, na której ostatnio wcale nie jest tłoczno. Rozruszać to słowo bierzemy dosłownie, bo skoro przechodniów tutaj niewielu, to może znalazłoby się miejsce dla samochodów. Przypomnijmy, ulica Wałowa z ulicy stała się deptakiem w czasie pierwszej kadencji prezydenta Mieczysława Bienia. Oto czy jest taka możliwość i rozważana taka ewentualność? Spytaliśmy w Urzędzie Miasta Tarnowa.
Ja nie słyszałem o tego typu projektach, aby przywracać ruch kołowy na ulicy Wałowej. Zresztą wydaje mi się, że ona nie byłaby przygotowana pod względem technicznym do przeniesienia ruchu samochodowego. Jak wiemy, tylko pas środkowy jest do tego przeznaczony, który jest wyłożony kostką granitową.
I ten pas środkowy w tej sytuacji akurat by wystarczył, biorąc pod uwagę ruch jednokierunkowy. O zdanie w tej kwestii pytamy naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie Jacka Mnicha.
Myślę, że jest to temat jak najbardziej do przemyślenia. Tym bardziej, że zawsze w centrach miast, na przykład takich jak Tarnów, kiedy mamy bardzo dużo tej takiej starej zabudowy, brakuje nam takiej możliwości szybkiego przedostania się z punktu do punktu, omijając te bardziej główne arterie komunikacyjne. Więc każda nowo powstała droga, każde nowe połączenie, każde miejsce parkingowe, które przy okazji będzie, to jest na pewno korzystne rozwiązanie.
Jak dodaje naczelnik Jacek Mnich, połączyłoby to naturalnie dwie części Tarnowa, choć mniej naturalne jest to już dla mieszkańców miasta.
Myślę, że nie. Myślę, że tak powinno zostać, jak jest w tym momencie. Nie do końca by usprawniło to ruch jakiś tutaj, organizację ruchu w mieście, a na pewno by utrudniło życie pieszym.
No, nie, ja nie widzę takiej potrzeby, ale ja wiem. Nie, nie sądzę, że...
Czy uważa pan, że Wałową powinny z powrotem zacząć jeździć auta?
Nie, absolutnie nie, ale skąd? Bośmy tak długo czekali, żeby przestały jeździć i od nowa będą jeździć? Nie, trzeba coś innego robić, żeby zaktywizować tu ruch.
Ale wystarczyłoby, gdyby nawet część Wałowej, na przykład od strony Lwowskiej i Szerokiej do Goldhammera, stała się znowu ulicą.
Byłaby skrótem pomiędzy na przykład ulicą Mickiewicza a ulicą Lwowską. Wtedy ta migracja pojazdów, nawet kilkudziesięciu w ciągu dnia, mogłaby korzystnie wpłynąć na płynność ruchu na dosyć dużym obszarze.
To byłby kłopot, uważa jednak Krzysztof Madej, dyrektor Centrum Rozwoju Miasta.
No ja pamiętam czasy, kiedy jeździły autobusy komunikacji miejskiej na ulicy Wałowej. To wcale to nie była komfortowa sytuacja. Ja myślę, że Odpowiedni system połączeń dostępu z ulic bocznych no, powinien zagwarantować łatwy dostęp do ulicy Wałowej, tak aby mogła żyć.
Tak więc nasz pomysł zostawiamy do dalszych przemyśleń i analiz. Tyle samo za, co i przeciw. Co wcale jednak nie znaczy, że w tej sytuacji nie można spotkać się gdzieś po środku. Julita Majewska, Tarwizja.